Nogi obrzmiałe, nie mieszczą się w butach. Oczy tak zmęczone, że trudno je zamknąć.
Ludzie się śmieją, jedzie wojsko braczek, wojsko braczek. Jakaś chałupa albo ziemianka, kilka gram mydła do prania, do prania. Egzema, puklina złażą paznokcie, może już nigdy nawet nie odrosną, nie odrosną. Dziewczyny odpoczną dzień, dwa i znowu trzeba prać.
Jest ciepło! Jesteśmy na tańcach. Mamy po szesnaście lat! Chodzimy całą gromadą. Odprowadzamy nawzajem. Sześciu chłopców. Sześć dziewczyn!
Ja samotność sama mam, sam o trosk, samotność, sam o trosk, samotność.
Mój obecny mąż zalecał się do mnie na froncie. Tam się spotkaliśmy. Nie zapomnę, jak kiedyś poprosił mnie. Nie masz może jakiejś ładnej bluzeczki? Tak dawno nie widziałam kobiety. A ja nie miałam nic, tylko bluzę wojskową. Po wojnie patrzyliśmy na siebie, nie wierząc, że się skończyła. Teraz będziemy żyli. Teraz będziemy kochali.
Przywieziono mnie do jednostki. Woła mnie dowódca.
Proszę, niech pani zdejmie czapkę.
Zdjęłam. Włosy zdążyły mi już trochę odrosnąć.
Od dwóch lat nie widziałem kobiety.
Po wojnie wszystkie sąsiadki miały już mężów. Zbliżały mi. Opowiedz, jak tam się gziłaś z chłopami.
A ja zwolniłem się z wojska. Pobraliśmy się, a wesela nie było.
Po roku odszedł do innej.
Ona pachnie perfumami, a ciebie, ciebie czuć onucami, buciorami wojskowymi.
Było to w nowy rok. Dostał rwącym pociskiem. Wszystko rozerwane i razem z krwią. Umierał.
Jakiś ten sufit zrobił się niebieski.
Nie, nie jest niebieski. Biały jest.
Nie martw się, jeszcze będzie dobrze.
Nie było dobrze. Pochowałam męża pierwszego stycznia, a po czterdziestu czterech dniach urodził nam się syn.
Mój pierwszy pocałunek. Myślałam, byłam pewna, że nikomu się nie przyznawałam, nawet przyjaciółce, że jestem w nim zakochana po uszy. Moja pierwsza miłość, może nawet jedyna. Siedziałam i nieustannie o nim myślałam. Pochowaliśmy go. Leży na pałatce, przed chwilą umarł. Trzeba się z nim szybko żegnać. Mówił do mnie, ty pierwsza, a mi, mi serce podskoczyło w piersi. Zrozumiałam, że, że oni wiedzieli. On wiedział. Tak. Teraz leży. Zaraz go zakopią, zasypią piaskiem. Przypomniało mi się, jak na Nowy Rok podarował mi niemiecką czekoladkę. Nie jadłam jej przez miesiąc, chodziłam w kieszeni.
Ta chwila, a ja się cieszę. Siedzę i uśmiecham do siebie.
А также направлены на принуждение противника, то есть привести его вооруженные силы в состояние, в котором они больше не смогут продолжать сражаться.
З'являються люди, сперечаються з силою, що призводить до численних жертв, які також падають на невинних людей. Карл фон Клаузевіц визначає війну як політичний акт, продовження політичних відносин, що виражається в акті насильства, спрямованого на примус ворога, до доведення до Збройних сил до стану, в якому вони не зможуть продовжити боротьбу.
Новее определения рассматривают войну не только как чисто военное явление, а как тотальное, сочетающее в себе экспериментальные, экономические и военные действия.
Новіші визначення визнають війну не суто військовим явищем, а загальним, що поєднує свою внутрішню та зовнішню політику, економіку та власне військові дії.
Krieg ist ein organisierter, bewaffneter Konflikt zwischen Ländern, Nationen oder ethnischen, religiösen und sozialen Gruppen.
La guerra es un conflicto armado organizado entre países, naciones, grupos étnicos, religiosos y sociales.
Eine einfache, universelle Definition gibt es jedoch nicht. Cicero definierte Krieg als die gewaltsame Beilegung einer Streit.
Sin embargo, no existe una definición simple y universal de la guerra.
Krieg ist nach Hugo Grotius ein Zustand, in dem streitende Menschen gewalttätig sind und Unglück unzählige Unschuldige töten.
Cicerón definió la guerra como una resolución de la disputa utilizando la fuerza.
Karl von Clausewitz definierte Krieg als eine aus politischen Verhältnissen resultierende Handlung, die sich in Gewalttaten ausdrückt, deren Zweck es ist, den Gegner zu nötigen und einen Zustand herbeizuführen, in dem der Feind nicht nachgeben wird.
Según Hugo Grotius, la guerra es un estado en el que las personas que argumentan hacen uso de la fuerza, lo que resultó en innumerables desgracias afectando a personas inocentes.
Neuere Formulierungen erklären den Krieg nicht nur zu einer militärischen Auseinandersetzung, sondern zu einer Verbindung von Innen- und Außenpolitik, Wirtschaft und Kriegsführungsübungen insgesamt.
Carl von Clausewitz definió la guerra como un acto político resultado de las relaciones políticas designadas. La guerra es una combinación total de política interior, exterior, economía y operaciones de la guerra.
A háború egy rendezett, fegyveres konfliktus országok, nemzetek vagy társadalmi, etnikai és vallásos csoportok között.
War is an organized armed conflict between countries, nations, or ethnic religious groups.
Viszont nincs egy egységes, egyetemes definíciója. Cicero a háborút a, vá- a vallásos definícióként definiálta, de Carl von Clausewitz azt mondta ehelyett, hogy ez egy olyan szerencsétlenség, ami ártatlan embereket befolyásolt, és ezzel nagyon sok ember nagyon rosszul járt.
However, there is no simple universal definition of war. Cicero defined it as a resolution in disputes using force. According to Hugo Grotius, war is a state in which people who are do, are use force, which results in countless misfortunes affecting innocent people.
De vannak újfajta megfogalmazások is, amelyek szerint a háború egy olyan politikai rendszer, ami nagyon sok ember életét megkeseríti, és éppen ezért
Karl von Clausewitz defined war as a political act, the result of political relations
Nowsze
nagyon
expressed of violence,
definicje nie uznają wojny za
veszélyes. És éppen
aimed at forcing an
zjawisko czysto
ezért nem szabad.
enemy to submit and preventing enemy resistance.
militarne, lecz totalne, łączące w sobie politykę zagraniczną i wewnętrzną, gospodarkę i działania wojenne.
Recent definitions do not indicate war as a purely military conflict, but in total, combining internal, foreign, economic, and military policies.